Tak jak Wam obiecałem, jesteśmy na żywo. Zarybianie Zatoki Puckiej szczupakiem. Zobaczcie, co tu się dzieje. Adamie, co teraz robisz, powiedz.
Obecnie sprawdzamy temperaturę wody, jaka jest w worku. Wiemy, że w zatoce miała osiemnaście przecinek siedem, tu jest siedemnaście pięćdziesiąt sześć, więc musimy ten jeden stopień wyrównać. Zaraz będziemy dolewać wody pojedynczo, powoli.
Jak w akwarium.
Tak jest. Typowo jak w akwarium, tylko skala inna.
Temperatura wyrównuje się zarówno poprzez dolewkę, jak i kontakt bezpośredni wody, worka z wodą Zatoki Puckiej, także troszkę to potrwa chwilę.
Mhm. E, Powiedz coś o skali. Ile dzisiaj tych szczupaczków wrzucamy? Bo to nie tylko my dzisiaj tutaj jesteśmy, jest kilka jednostek.
Tak, dzisiaj zaangażowane są cztery jednostki. Łącznie wypuszczamy dzisiaj czternaście tysięcy sztuk narybku letniego szczupaka. Każda, każda sztuka jest poznakowana, także w późniejszym etapie będziemy wiedzieć, jakie było pochodzenie poszczególnych osobników.
No właśnie, i tutaj wtrącę się ja. Będzie z tego duży film. Myślę, że na pewno dwudziestominutowy, ponieważ bardzo, to bardzo merytorycznie to zrobić, bo naprawdę skala jest nie dość, że ogromna, to słuchajcie, każda rybka jest znakowana i oni dokładnie wiedzą, że ta rybka, którą za chwilę tutaj wypuścimy, to jest ich. <laughs> To jest normalnie nieprawdopodobne. Dobra, ale co to ma na celu, powiedz?
Znakowanie?
Tak.
Znakowanie ma na celu to, że później jesteśmy w stanie zidentyfikować pochodzenie poszczególnych osobników. I z takiego z, yy, zarząd-, zarządzeniowego punktu widzenia jest to bardzo ważne, gospodarowanie zasobami ryb, żeby wiedzieć, czy te nasze zabiegi przynoszą jakieś efekty wymierne, że ryby później przystępują do tarła, bo o to nam chodzi. Nie chodzi o to, żeby wypuścić ryby i je potem złowić, tylko żeby ryby same przystąpiły do naturalnego tarła i dały, yy, wydały nowe pokolenie.
Mhm. Pokaż, jak one wyglądają. Wyglądają świetnie, są bardzo duże. Uuu, patrzcie.
Za rok jakie będą?
Ależ. Przepięknie. Słuchaj, dobra, ale one nie mają ośmiu centymetrów, ja tu widzę dwunastki, piętnastki.
Tak, w tym okresie yy, szczupak już yy, ma około dwunastu centymetrów. Średnia długość yy, z tej partii wyniosła, o ile pamiętam, jedenaście i pół centymetra, także są to, są to dosyć duże ryby. Yy, natomiast ze wcześniejszych badań wiemy, że tylko po, podobnej wielkości narybek letni yy, przy, zarybienia takim narybkiem przyniosły jakieś efekty, także kontynuujemy tym razem zarybianie wyłącznie takim narybkiem o takiej wielkości. Zobaczymy dalej. Tak.
To właśnie.
Tutaj wozi nas dzisiaj Wiesiu. E, Wiesiu, słuchaj, jak to jest? Ty łowiłeś tutaj kiedyś rybki na tej wysokości koło Swarzewa, szczupak?
Tak, słyszałem o tym, ale ja nie łowiłem. Ja jedynie tradycyjnie za weloną tutaj kiedyś łowiłem. Okoń się trafiał, a tam jakaś rybka pływała. Ale teraz za rok, za dwa, myślę, że szczupaki też będę łowić.
No właśnie, Adamie, powiedz, jak to, kiedy my będziemy mogli łowić te szczupaki tu? <laughs> Kiedy one będą wymiarowe?
Myślę, że w tych warunkach za dobre dwa trzy lata yy, będziemy mogli spróbować zaczaić się na fajnego pajkusa.
No dobra, ale wymiarowej to taki pięćdziesiątka, no to słyszałem, że nawet już po roku może być.
Oczywiście, tak. To są, to są y, przypadki takie, no, mo- można powiedzieć, dosyć y, ekstremalne, natomiast y, zdarzają się. To jest kwestia też indywidualna, natomiast tak, żeby było to jakąś regułą, no to te dwa lata trzeba troszkę, dwa lata trzeba poczekać.
Mhm. Uuu, słuchajcie, piękna sprawa. Piękna sprawa. O, może tak zrobię. Tak jak obiecałem wam, będzie z tego bardzo duży film, taki merytoryczny, bo nie tylko będzie wywiad z Adamem, będzie wywiad z
Kierownikiem projektu.
kierownikiem projektu właśnie. No i to jest ważne, słuchajcie, on nam opowie, o co w ogóle w tym wszystkim chodzi. Zresztą Adam też jest, ja nie mówię, że nie, nie, ale no, kierownik projektu to jest jednak kierownik projektu, to tak prawie, prawie jak, jak ja, nie? <laughs> Dobra, słuchajcie, Wiesiu delikatnie odpłynie na wstecznym, bo zobaczcie, że my przy prowadzeniu tego zarybiania płynęliśmy cały czas na wstecznym, żeby, broń Boże, śruba nie dotknęła tej biednej małej rybki, dlatego teraz trykamy sobie tak, no tak z pięć minut na tym wstecznym, żeby, żeby odpłynąć od nich bardzo, ale to bardzo delikatnie. Natomiast później przenosimy się na kolejne łowisko, bo łowisko, co ja mówię, bo mamy jeszcze, zobaczcie, dwa worki z tymi rybkami. Jest tam ich trochę. Ile w jednym worku jest?
W jednym worku jest około czterystu do pięciuset sztuk. Na tak krótkim dystansie jest to bezpieczna ilość. Każdy worek został napompowany tlenem, także dobrostan został zachowany.
<laughs> Słuchajcie, ja jestem pod mega wrażeniem, że coś takiego tutaj M I R robi, bo to co, głównie M I R chyba, nie?
M I R we współpracy z Instytutem Rybactwa Śródlądowego w Olsztynie, z Zakładem Hodowli Ryb Jesiotrowatych w Pieczarkach. Także taka międzyjednostkowa współpraca i dosyć dobrze się to układa.
Dobra, słuchajcie, dajcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich właśnie takich innych, zupełnie innych filmów. No i szczupak w Zatoce Puckiej, tak jak słyszeliście, za rok już może być wymiarowy. Powiem więcej, za rok już on będzie mógł przystąpić do tarła. E, oczywiście e, nie samice, samce, e, niektóre, te większe, <laughs> ale mam niesforny kapelusz.
Nie powiadałem.
E, dobra, a my lecimy na następne, na następne miejsce, bo Wiesiu stwierdził, że już faktycznie odpłynęliśmy. E, także cześć!